Cześć, z tej strony Kacper Chojnacki, a dzisiaj po raz kolejny zabieram Was na konferencję, ale już nie przed meczem z Ordabasami, a przed meczem z Austrią Wiedeń, bo to właśnie z tą drużyną Legia zmierzy się w trzeciej rundzie eliminacji do fazy grupowej Ligi Konferencji. Droga oczywiście klasycznie po Warszawie, tutaj już widzicie salę konferencyjną. No dzisiaj na konferencji Legii był Kosta Runjaić, czyli oczywiście trener, i zawodnik, czyli Tomas Pekhart. Tomas Pekhart, który naprawdę przyjemnie się go słucha, ten jego polski jest taki bardzo przyjemny, taki melodyjny. Ja zadałem dwa pytania. Tymczasem zapraszam już do wysłuchania moich pytań i odpowiedzi trenera oraz Tomasa Pekharta.
Dzień dobry, panie trenerze, Kacper Chojnacki, PolskaPiłka.pl. W zespole Austrii gra kilku świetnych piłkarzy. Jest Andreas Gruber, który błyszczy w ostatnich meczach, jest Manuel Polster, który jest niezwykle szybkim zawodnikiem, ale ja bym chciał zapytać, czy jest jakiś piłkarz, którego pan się obawia przed tym spotkaniem z Austrią Wiedeń?
So, Austria Wien ist wirklich mit guten Spielern bestückt. Da könnte man hervorheben Andreas Gruber in der letzten Zeit wirklich in guter Verfassung und auch der blitzschnelle Manuel Polster. Hast du aber noch einen Spieler, den du besonders auf dem Radar hast, von dem du dich eventuell fürchtest?
Fürchten tun wir uns vor keinem.
Nie obawiamy się żadnego zawodnika Austrii.
Wir haben auch im Moment Spieler, einer sitzt neben mir, der in einer sehr, sehr guten Verfassung ist, sehr viel Qualität mitbringt, zudem auch sehr viel Erfahrung.
Również nasi gracze są w wybitnej dyspozycji, w świetnej formie, jak choćby ten, który siedzi obok mnie, w znakomitej dyspozycji, dobrze się prezentuje i wnosi do gry wielkie doświadczenie.
In solchen Spielen geht es darum, in allererster Linie als Mannschaft zu funktionieren, eine gute Balance zu finden zwischen Angriff und Abwehr, und die Mannschaftsleistung ist das Entscheidende. Darüber hinaus, wenn wir als Mannschaft gut funktionieren und ineinander die Abläufe greifen, darüber hinaus können wir dann auch und werden dann auch individuelle Qualität zeigen. Ich denke, so ähnlich ist es auch bei Austria Wien. Sie werden sicherlich auch uns beobachtet haben und sie wissen auch, dass wir sicherlich einiges drauf haben, wenn man uns lässt, und wir haben Lösungen. Sie werden sicherlich ihre Gedanken sich machen und versuchen, ihrerseits eine gute Ausgangsposition zu schaffen. Es wird spannend, es wird ein interessantes Spiel. Ich freue mich auf dieses Spiel, ich freue mich auf unser Publikum und ich freue mich wieder, unsere Jungs zu sehen.
Na szczeblu międzynarodowym w takich pojedynkach nie decydują tak naprawdę indywidualności, tylko kolektyw. Chodzi o znalezienie tego złotego środka pomiędzy atakiem i obroną, pokazanie tych wypracowywanych na treningach schematów. Jeżeli to się uda, to wtedy także do głosu dojdą właśnie nasze indywidualne akcenty w wykonaniu graczy. Natomiast Austria Wiedeń pewnie podobnie do tego podchodzi. Oni także nas obserwowali, wiedzą, gdzie są nasze atuty, w czym sobie dobrze radzimy i z pewnością oni także pracują nad rozwiązaniami, aby nas zneutralizować. Summa summarum zapowiada się bardzo emocjonujące widowisko i nie mogę się doczekać, jak zobaczę w grze właśnie moich chłopców.
Ja mam również pytanie do Tomasa, bo wiadomo, ten początek sezonu jest w twoim wykonaniu kapitalny, ale w ostatnim meczu z Ruchem z dobrej strony pokazał się chociażby Marc Gual czy Maciej Rosołek. Czy ty myślisz na temat tego miejsca w składzie, czy się może nie obawiasz, że je stracisz prędzej czy później? Jak to wygląda?
No tak myślę, że ja zawsze chcę grać, ale tu nie chodzi o ego Pekharta, Guala, Kramera, ktoś innego. Ja jestem tu, abych wrócił ten klub na ten poziom, a na miejsca, gdzie powinno Legia być, a to jest dla mnie najważniejsze.
Później rozpoczął się już trening otwarty drużyny Legii Warszawa i co ja sądzę na temat tego dzisiejszego już spotkania, no bo ja oczywiście ten mecz komentuję, to przypominam, na moim kanale YouTube około 18:50 rozpocznie się transmisja, natomiast co ja sądzę na temat tego spotkania? Sądzę na pewno, że Legia ma w miarę dobrą tą drogę, bo Austria Wiedeń w tym momencie nie jest w najlepszym miejscu, odszedł od nich najlepszy strzelec, czyli Haris Tabaković, niemniej jednak mają wciąż kilku piłkarzy, którzy mogą postraszyć. Jest chociażby Manuel Polster, jest Andreas Gruber, jest Fitz, jest Fischer, więc tych piłkarzy naprawdę kilku jest, którzy mogą sprawić dzisiaj zagrożenie warszawskiej Legii. Natomiast myślę ostatecznie, że wojskowi wygrają. Pierwszy mecz myślę, że wygrają. No w drugim wiadomo, że mogą być jakieś pomniejsze problemy, ale to już będziemy się zastanawiać za tydzień. No przede wszystkim trzeba ich absolutnie wyciszyć w ofensywie, bo oni ofensywę mają naprawdę groźną, potrafią strzelać bramki, ale defensywa ich nie jest tak dobra. To pokazał chociażby mecz ligowy już w tym sezonie ze Sturmem Graz, tam przegrali 0-3, a ostatni mecz ligowy wygrali 2-0, ale to było no, troszkę słabszą drużyną. Ważne jest na pewno to, że Austria ma dobrego trenera, bo Michael Wimmer jest bardzo dobrym szkoleniowcem, który naprawdę zmienił dużo, dużo w Austrii od tamtego czasu, kiedy grali z Lechem Poznań w fazie grupowej. To na pewno trzeba przyznać, że właśnie Ta zmiana trenera była dosyć znacząca i teraz ta drużyna jest poukładana, jest naprawdę dobra. Jedyne, co budzi troszeczkę kontrowersję, to ta pozycja napastnika, no bo ona nie wygląda w tym momencie najlepiej po odejściu Tabakowicza, który tam bodajże zdobył około 18 bramek. A tymczasem tak, konferencja, na której był trener Michael Wimmer, był zawodnik oczywiście, czyli James Holland, Australijczyk, 34 lata. No i było naprawdę wielu austriackich dziennikarzy. Ja również zadałem tutaj swoje dwa pytania, tak więc zapraszam do wysłuchania.
Ja mam pytanie do pana trenera, Kacper Chojnacki, Polska Piłka.pl. W poprzednim sezonie Austria Wiedeń w fazie grupowej Ligi Konferencji grała z inną polską drużyną, czyli Lechem Poznań. Wówczas przegrała i zremisowała. Kilka miesięcy po tych meczach pan objął drużynę i jakie zmiany wprowadził pan od tamtego czasu? Co się zmieniło względem tych meczów?
So in der letzten Saison hatte ja Austria Wien bereits das Vergnügen, in der Gruppenphase der Conference League auf ein polnisches Team aufeinanderzutreffen. Endergebnis war ein Remis in Wien und eine Niederlage in Posen. Kurz darauf, paar Monate darauf, haben Sie das Team übernommen. Welche Änderungen haben Sie seit dem Amtsantritt eingeleitet?
Was heißt Änderungen? Wir haben ein bisschen die Idee vom Spiel verändert. Ich glaube, jeder Trainerwechsel bringt auch dann eine Veränderung, egal ob es dann die Ansprache ist, egal ob es die Art ist, wie man Fußball spielen will. Ich glaube, dass wir uns in den letzten 7 Monaten gut entwickelt haben, dass man sieht, welche Idee wir auf den Platz kriegen wollen. Und von daher jetzt schauen wir, was wir morgen auf den Platz kriegen gegen eine richtig gute Mannschaft.
No, jeśli chodzi o zmianę, tak, które wprowadziłem, każda zmiana trenera wiąże się z pewnymi modyfikacjami, z pewnym nowym początkiem. Ja obejmując ten zespół, czy to chodzi o sposób komunikowania się z drużyną, czy też wprowadzenie własnego pomysłu na grę, potrzebowałem czasu i po tych 7 miesiącach widać już, że pokazujemy właśnie na boisku, że mamy swój pomysł, jak chcemy zwyciężać, jak chcemy osiągać wyniki, a jutro z ciekawym przeciwnikiem mam nadzieję, że potwierdzimy to właśnie na murawie.
A jakie emocje panowały w zespole po wylosowaniu Legii? Uważa pan, że to dobre losowanie?
Wie haben Sie jetzt die Tatsache, dass Sie jetzt auf Legia treffen, jetzt wahrgenommen? Haben Sie das als gutes Los empfunden oder als einen schweren Gegner?
Ja, definitiv als einen schweren Gegner, aber ich glaube, es gibt keine einfachen Gegner in der Phase und wir freuen uns auf das Spiel. Wie gesagt, wir wollen uns immer messen mit guten Mannschaften, um auch selber zu wissen, wo wir stehen und auch zu wissen, was wir selber noch verbessern müssen. Wir freuen uns auf die Atmosphäre. Es wird ein heißes Spiel und ich glaube, genau das sind die Spiele, warum man diesen Job macht, warum man Fußball spielt. Ich glaube, es gibt für einen Fußballer, auch für einen Trainer, nichts Schöneres, nichts Cooleres, als da morgen einzulaufen bei der Atmosphäre und dann einfach dem Gegner einen Fight abzuliefern.
No, na tym etapie rozgrywek już nie ma prostych czy łatwych przeciwników. Oczywiście będzie to trudny mecz, ale jest to też jeden z aspektów, dlaczego się decydujemy na grę w piłkę. Czy jesteśmy piłkarzami, czy trenerami. Każdy marzy właśnie o grze w takich okolicznościach przyrody. Jutro przy tych właśnie, przy gorącym dopingu będziemy mogli pokazać i zobaczymy też, w którym miejscu jesteśmy, bo właśnie konfrontacje z dobrymi drużynami pokazują nam, gdzie są nasze słabości, co powinniśmy jeszcze w naszej grze poprawić.
Natomiast wieczór przy Łazienkowskiej kończymy otwartym treningiem Austrii Wiedeń. Tak więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć i przypominam, że na moim Instagramie pojawiło się zdjęcie z tego dnia, a nawet nowe profilowe, więc zapraszam.